Macie bardzo wiele podziękowań pod waszym adresem.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. To widzę, Andrzej Purkiewicz jest aktywny jak po prostu. Ciśnie Andrzej jak. Bardzo dziękuję, bardzo nam miło.
Tak. Tak, także zapraszam Was do poczytania sobie na spokojnie komentarzy. Być może macie ochotę gdzieś tam komuś odpowiedzieć, coś dopowiedzieć, bo były żywe dyskusje.
Tak.
Ale póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie, spokojnego wieczoru.
Dziękujemy bardzo.
Zdrowia dla nas wszystkich.
Zdrowia, tak, dla wszystkich. Wszystkiego dobrego.
Najbardziej.
Dziękujemy. Pozdrawiamy.
Spokojnego wieczoru. Pa.
Dziękuję Wam bardzo w takim razie, a ja, słuchajcie, chciałbym Wam na koniec pokazać to, co widzieliśmy na początku, bo taki jest zwyczaj, że puszczamy ten sam film również na koniec. Natomiast chciałbym też powiedzieć, co będzie jutro w naszej audycji. Jutro będzie z kolei temat gastronomiczny i będzie trzech restauratorów, w zasadzie można powiedzieć, że chyba największych takich niezależnych, samodzielnych restauratorów warszawskich. Będzie pan Piotr Popiński, będzie pan Krzysztof Janiszewski i będzie pan Marcin Kręglicki. Zatem myślę, że osoby, które interesują się branżą gastronomiczną, doskonale znają tych ludzi i wiedzą, jakie lokale, jakie biznesy gastronomiczne prowadzą. Także zapowiada się bardzo ciekawa dyskusja. Opowiedzą o tym oczywiście, jakie decyzje u siebie musieli podjąć, jak się musieli trochę przebranżowić, bo część z ich lokali to są lokale premium, które na przykład dowozów i dostaw w ogóle nie miało i nie realizowali, a dzisiaj musieli troszkę się no, przestawić i zmodyfikować bardzo swój biznes. Więc myślę, że to będzie też ciekawa nauka i ciekawa wiedza dla pozostałych, mówię, osób, restauratorów, którzy w tej branży pracują. A póki co zostawiam Was z wspaniałym filmem promocyjnym i hotel, ale i region przede wszystkim. Do zobaczenia, do jutra.
To była audycja pierwszego na świecie Radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.